Biblioteka z kotem. Czarnym kotem.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Biblioteka z kotem. Ja nazywam się Zuzanna i opowiem Wam dziś o wyjątkowych baśniach dla dorosłych. Bohaterami na mojej historii dzisiejszej będą trzy książki. Jedna z nich to właściwie powieść Krabat. Krabat autorstwa Otfrieda Preusslera. Chyba tak to się czyta. Jak wiecie, nie, nie znam niemieckiego, więc nie, niespecjalnie wiem. Jest to historia, właściwie legenda, pasjonująca, cudowna, mroczna legenda, powiedziałabym, z gatunku grozy. Jeśli ktoś takie rzeczy lubi, a ja bardzo lubię, to znajdzie tutaj mnóstwo smaczków. Powiem Wam, co tutaj jest napisane z tyłu. Użyję tylko okularów. Właśnie widzę, że... Sekunda. Otóż na tej książce wydawca napisał: przepiękna, choć mroczna łużycka legenda o krabacie w przebogatym wydaniu Preusslera to pozbawiona naiwnej lekkości bajek historia na wskroś prawdziwa. O marzeniach, przyjaźni, miłości i władzy, o codziennym życiu z jego urokami i smutkami, a także no, odwiecznym konflikcie dobra ze złem, którego szale wyważyć trzeba samemu. Bo choć dobro ma moc, by zwyciężyć, jego triumf zawsze jest ciężko okupiony. Słuchajcie, to jest też taka historia, ona mi się też kojarzy z panem Twardowskim. E, bo tutaj występuje bohater, e, główny bohater, który chce być, e, początkowo chce być czarnoksiężnikiem, chce być e, czarownikiem. E, I jakby, i co dalej mu to przyniesie, e, jak się domyślamy, zostaje nim. I, i co <laughs> dalej się z tego wynika. Jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawa historia, a najbardziej ciekawe jest to, że wydaje się, że to jest historia prawdziwa. To znaczy ja uległam temu złudzeniu. To się dzieje jakby w takich zupełnie w realiach siedemnastego wieku, więc wszystko jest opisane tak, jak właśnie wtedy bywało. Te doświadczenia, które ma nasz bohater, są możliwe. Oczywiście zdarzają się też różne magiczne rzeczy, ale to jest pasjonujące. To jest baśń, a właściwie legenda o krabacie, przeniesiona jako powieść do naszych czasów. Ogromnie polecam. Ja e, dostałam tę książkę na gwiazdkę. Nie wiem, czy osoba, która mi to dawała, zdawała sobie sprawę, co to jest za książka. Ja w każdym razie uległam jej czarowi i dałam się porwać tej historii i myślę, że jeszcze do niej wrócę, bo ona ma w sobie coś takiego Jednocześnie pociągającego i przerażającego. Więc te, te, że tak powiem, wahania między dobrem a złem yy, i ta niepewność tego, co się wydarzy za chwilę, to jest coś takiego, co mnie zawsze uwodzi w książkach. Dlatego polecam Wam ogromnie książkę Krabat. <clears throat> Jest trochę straszna. Jeśli mówimy o strasznych książkach, a właściwie nie wiadomo, co kogo straszy, to nie sposób wręcz nie powiedzieć o książce Baśnie Matki Śmierci z całego świata. Zobaczcie, jak ona jest przepięknie wydana. Tutaj. Ma jeszcze oczywiście bardzo dużo ilustracji, bo może Wam pokażę któreś z nich. Niektóre z tych opowieści są bardzo krótkie, inne są bardzo długie. Są naprawdę z różnych stron świata. Na początku była śmierć. Jeżeli ktoś... Właśnie ona nie ma w sobie takiej, słuchajcie, historii, powiedziałabym, sensacyjnych, takich... To są baśnie, takie prawdziwe baśnie, więc nawet jeśli ich bohaterką jest śmierć, to ta nieuniknioność śmierci jest w nich obecna. Nie ma w tym żadnej sensacji. Śmierć jest naturalnym elementem życia. Nie da się jej uniknąć. Jest tutaj też o umieraniu z miłości. Są różne, różne rozdziały. Jest o przyjaźni związanej z miłość, ze śmiercią. O przyjaźnieniu się ze śmiercią także jest. Są przeróżne, jak mówię, opowieści i baśnie, proszę bardzo, z, z wielu stron. Także niezwykle egzotycznych. Chciałabym, o to zobaczcie, cóż za piękna ilustracja. Chciałabym Wam może przeczytać jakiś, e, jakąś historię. Jest tutaj na przykład też e, opowieść o Gilgameszu, bo jak zapewne wiecie, opowieść o Gilgameszu tak naprawdę jest o nieśmiertelności, o śmierci. Spójrzcie, jakie piękne ilustracje. Przeczytam Wam baśń Śmierć Pana, baśń tybetańska. Pewien Tybetańczyk właśnie umierał, kiedy przybył do niego lama. Lama, czyli taki mnich. Przysunął się do ucha konającego i nie dotykając go, wymówił jego imię, a potem przeczytał mu na głos fragmenty Księgi Umarłych, żeby w tym trudnym momencie umierający wiedział, gdzie się znajduje i co się z nim dzieje. O synu imieniem, twój oddech za chwilę ustanie, nadeszła pora, byś poszukał ścieżki wyzwolenia. Gdy tylko przestaniesz oddychać, usłysz jasne światło. To absolut pusty i nagi, który wreszcie widzisz dzięki jasności umysłu. Wypowiadając te słowa, ułożył go w pozycji lwa, na prawym boku z głową spoczywającą na otwartej prawej dłoni i z lewą ręką wyciągniętą wzdłuż tułowia.
I kiedy przestał oddychać, a lama czytał dalej, bardzo blisko jego ucha. O synu, teraz gdy nadeszło to, co zwiemy śmiercią, myśl tylko o miłości i współczuciu, a osiągniesz duchowe oświecenie. Krewni zaczęli płakać i lamentować, zabrali mu mm, pożywienie, następnie zdjęli ze zmarłego ubranie i uporządkowali łóżko. Nieboszczyk mógł ich widzieć, lecz oni nie mogli go dostrzec, gdzie on teraz naprawdę się znajdował. Słyszał, jak go wołali, ale oni go nie słyszeli, jak on ich wołał. Nie bój się, ciągnął lama, przechodzisz z tego świata na drugą stronę. Lecz nie obawiaj się, ponieważ nie jesteś jedyny. Spotyka to wszystkich. Tak więc nie czuj się przywiązany do tego życia, ani nie chwytaj się go, ponieważ choćbyś próbował, nie masz takiej mocy. Jeśli widzisz straszne rzeczy, pamiętaj, że ty sam je stwarzasz. One bowiem są wytworem twojego umysłu. Jeśli jednak nie możesz tego uniknąć i boisz się światła, a dźwięki cię niepokoją, ponieważ postrzegasz je jako przerażające, nie bój się, bo one nie mają mocy, by uczynić ci coś złego. Wszakże teraz nie możesz umrzeć. Pamiętaj, jesteś już martwy. Odejdź więc w spokoju i mając świadomość, jaka jest jego ścieżka i czym są przeszkody, jakie napotkał, odszedł. Więc to jest taka opowieść yy, przedstawiająca podejście Tybetańczyków do śmierci. Pełne spokoju, można powiedzieć uporządkowane. Ale są tutaj też baśnie, takie typowe baśnie, na przykład Dziewczynka z czaszką. Yy, nie będę wam ich wszystkich czytać, bo to nie ma żadnego sensu, ale gorąco was zachęcam do sięgnięcia po tę książkę. Jeszcze niedawno można było ją po prostu kupić w internecie. Ja w każdym razie, ja ją kupiłam całkiem niedawno. Ona, <clears throat> znaczy chyba w dwa tysiące jedenastym roku się ukazała, ale jeszcze gdzieniegdzie, myślę, można ją spróbować nabyć w jakichś sklepach internetowych. Wydało ją wydawnictwo Dwukropek. Gorąco ją polecam. Nie tylko miłośnikom, miłośnikom baśni, ale też oczywiście um, osobom, które są zainteresowane taką tematyką. Trzecia książka, zupełnie inna niż tamte dwie i taka bardzo lekka, ale też jest to baśń dla dorosłych. Chociaż jak mówię, taka leciuteńka. To jest książeczka Fonsito i księżyc. Ci z Państwa, czy ci z Was, którzy czytaliście Mario Vargasa Llosy opowieści o Fonsito, czyli na przykład Pochwała Macochy, Zeszyty Don Rigoberta, to wy znacie postać Fonsita. Fonsito to jest taki mały chłopiec, on jest niezłym łobuzem i robi różne dziwne rzeczy. Ma też jakąś taką przedziwną słabość do swojej pięknej macochy. I tutaj jest historia, historia o Fonsito, który umierał z miłości. <laughs> Oczywiście umierał jest tutaj raczej w cudzysłowie.
Ta książka jest przepięknie wydana. Zobaczcie, tutaj jest początek. Tu mamy okładkę w ogóle. Wydało ją wydawnictwo Znak Emotikon w dwa tysiące jedenastym roku. Mamy tutaj takie bardziej, słuchajcie, <clears throat> o, proszę bardzo, takie bardziej nowoczesne ilustracje. Ale jest w tym króciutka, piękna historia, piękna bajeczka, można powiedzieć, bardzo metaforyczna i urocza autorstwa noblisty Llossy. Także, także gorąco, gorąco Wam ją polecam. Myślałam jeszcze dzisiaj o, o tym, o czym Wam powiedzieć w tym odcinku i oczywiście są takie baśnie dla dorosłych, które, których nie trzeba, jakby to powiedzieć, nie trzeba o nich opowiadać, nie trzeba do nich zachęcać, bowiem wszyscy je znamy. Na przykład Mały Książę. Mały Książę był teraz na egzaminie ósmych klas. Moje dziecko to też pisało o Małym Księciu. To taka jest lektura, która jest uniwersalna. Myślę, że każdy z nas czytał Małego Księcia w różnych okresach swojego życia. Ja również, prawda, zaczęłam bardzo, bardzo dawno temu i, i wracam do niego powielokroć. Ostatnio go czytałam ponownie w związku z, właśnie z moim synem, którego to była lektura. I chciałam mu ją podać sama, jak takie najlepsze danie, pokazując mu, co w niej jest ważne, zwracając uwagę na pewne kwestie i akcentując inne. E, dlatego, <clears throat> dlatego myślę sobie, że to jest taka książka, która jest właściwie książką dla dzieci, ale ona jest dla dorosłych. I warto do niej wielokrotnie wracać. Dlaczego? Dlatego, że te um, historie, o których pisze Antoine Saint-Exupéry, one są... Um, one się w ogóle nie zmieniają, w tym sensie, że pewne rzeczy są stałe i trwałe. To są treści uniwersalne, dlatego być może to jest lektura, ale to akurat wiecie, bycie lekturą nie znaczy, że się jest jakąś wybitną pozycją, ale to akurat jest taka książka, która myślę, że jest najwybitniejszą książką tego autora, a zapewne on sam by się tego nie spodziewał. Dlatego ci z Was, którzy nie znają jeszcze tej historii, choć trudno mi uwierzyć, że są tacy, to zapraszam do przeczytania Małego Księcia. A tym wszystkim, którzy już go czytali, może nawet powielokroć, tak jak ja, yy, mówię, wróćcie do niego. Zobaczycie, ile tam jest dziwnych i ciekawych rzeczy. Mój syn na przykład piętnastoletni stwierdził, że ta książka jest przygnębiająca. I teraz pytam go dlaczego. Otóż ona jest przygnębiająca, dlatego że mówi o, o rzeczach brudnych, trudnych. Ja tego tak nie widziałam, widzicie? Młodzi ludzie inaczej zupełnie pewne rzeczy oceniają. A na koniec nie, nie daje pociechy, bo co robi Mały Książę? W pewien sposób ucieka, tak, z tego świata do swojego świata.
I nie będę wam mówić, jak ta książka się kończy, ale ona się kończy no, dramatycznie. Dlatego jakby patrząc oczami mojego syna na tą historię, inaczej zupełnie ją zobaczyłam. I zobaczyłam ją też, jak mogą ją widzieć dzieci na przykład. Bo mój syn, ja mu kiedyś to czytałam jeszcze jak był dużo młodszy, on na przykład nie chciał tego słuchać, bo powiedział, że to jest bardzo smutna historia. I ja nigdy o tym nie myślałam w ten sposób, że to jest bardzo smutna historia, ale kiedy przeczytaliśmy to teraz ponownie, jak mówię, z okazji szkoły i lektur, to okazało się, że ta historia naprawdę jest bardzo smutna. Przyjrzyjcie się jej na nowo. Polecam. Mały Książę, Antoine Saint-Exupéry. Wydań było po prostu tak dużo, że trudno mi wszystkie nawet o nich opowiedzieć. Bardzo Wam dziękuję za ten odcinek, on był taki trochę krótszy. Myślę, że teraz w najbliższym czasie będzie wreszcie odcinek poetycki. Czytam trzy tomy bardzo, bardzo znanej, ale też nieznanej poetki. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni i że spotkamy się następnym razem nad poezją. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam do czytania baśni, tych dla dorosłych także. Trzymajcie się, napiszcie mi, jakie znacie baśnie dla dorosłych. Zapraszam do komentowania i łapki w górę. No i oczywiście subskrybujcie, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Pozdrawiam. Pa, pa!